Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym video. A dzisiaj chciałabym pokazać Wam nowe perfumy. Ja byłam bliska zakupu, chciałam je kupić, ale później stwierdziłam, że być może to nie jest e, fragrance dla mnie, e, nie jest to, mm, że tak powiem, może być nie sto procent trafiony. Piękna butelka, taka starodawna, taka old fashion, e, a mowa o nowym zapachu, nie ta strona, Dolce Gabbana Devotion. E, widzicie ten emblemat, widzicie ten, te złote serce. No ja pomyślałam sobie, to jest zapach taki właśnie pełen miłości mm, i będzie taki, no devotion, to to, że jesteśmy bardzo oddani właśnie danemu zapachowi, że coś, co nas intryguje, przyciąga i w ogóle, i w ogóle. No i tak sobie teraz myślę, że jest taki bardzo duży mm, launch, właśnie lansują ten zapach, e, sprayują, e, przyciągają klienta. Jest to zapach gourmand. E, od razu, jeżeli otworzycie nawet próbkę, ja dostałam właśnie tą próbkę dla dzisiejszej tutaj, e, recenzji. E, oczywiście tylko dla mojego użytku. To jest, e, rodzina olfaktoryczna, oczywiście Bright Gourmand, a więc wiadomo, że będzie to zapach słodki. Od razu mówię, że są tu nuty, e, cytrusowe, takie kandyzowane cytrusy, e, kwiat pomarańczy i oczywiście wanila. Myślę, że to jest wanila burbońska, bo ona jest bardzo, bardzo słodka i rzeczywiście tutaj, e, słuchajcie, tak Was otula strasznie. E, za zapachem stoi Olivier Cresp, no to wiadomo, że spodziewamy się czegoś bardzo, e, takiego wyszukanego, niebabalnego. E, no i tak, em, tak może być, e, w, w niektórych, e, e, osobach, e, nie mogą tak właśnie odczuwać ten zapach. Jest to hołd, słuchajcie, e, e, jak to powiedzieć, hołd, e, tutaj, mm, ciastu, ciastu, które się nazywa panettone. E, to jest taki specjalny deser, e, w, we Włoszech. E, dla mnie przypomina troszeczkę naszą babkę, tylko nasza babka jest bardziej cytrusowa, a to jest oczywiście nadziewane, nadziewane, e, tymi rodzynkami. Jeśli pamiętam, o dwa razy spróbowałam. No i nie było to coś wow, ale rzeczywiście słodkie, jest bardzo aromatyczne i stąd może jest ten rum, bo tu jest ten rum. Ja już sobie ten zapach psikłam, on się psiknęłam, już jest tutaj na moim ręku. To jest jakby druga, jakby drugie podejście do tego zapachu i powiem Wam, e, że ja go średnio oceniam. Bardzo mi się podoba cała ta otoczka, całe, e, to zabieganie o klienta, piękna butelka, naprawdę taka stara, starodawna troszkę bym powiedziała, e, nic minimalistycznego, właśnie takiego, takiego złoto na tej butelce, w sensie tego tej, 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 tego heart, tego, tego serca tutaj. Natomiast w środku jest bardzo esencjonalny, bardzo taki słodki, przesłodzony, ciężki. Gdyby nie to, że wiem, że tam nie ma takich drzewnych, e, mchowych aromatów, to bym powiedziała, że coś tam jest, bo na mnie wychodzi właśnie taki mech, taki jakby drze-, nie drewniany, ale właśnie taki kadzidlany, trochę drzewny aromat, kiedy macie te drzewa po deszczu, ale takie ciężkie, ciężkie. Troszeczkę taki, bym powiedziała, nie mogę powiedzieć jak strumny, ale taki właśnie stary, stary, taki bardzo otaczający, taki bardzo cię przytłaczający. Ja myślę, że to jest wspaniały zapach, słuchajcie, na zimę i właśnie na takie już zimne, zimną jesień, bo czemu nie? On jest taki właśnie e, dziwnie przytłaczający, ale gdzieś tam otulający, jak kaszmirowy płaszcz. Dla mnie jest za bardzo słodki i tak jak mówię, wychodzi taki drzewny, ale bardzo ciężki, e, mchowy aromat. Nie wiem, skąd to się bie-, bierze, no ale tak się na mnie ten zapach utlenia. E, dlatego cieszę się, że w końcu jednak nie kupiłam. Ja myślę, że on znajdzie faw-, swoich faworytów, e, przepraszam, znajdzie swoich, e, e, fanów, em, i pewnie powiem Wam tak, że na wszystkie zapachy, które teraz wychodzą, jest to zapach nad wyraz ciekawy, dlatego że jest bardzo esencjonalny, bardzo, bym powiedziała, wyszukany i idzie w taką troszkę niszową jakby, ym, drogę, w niszową taką alejkę. E, natomiast nie jest to na pewno zapach dla mnie. E, jest dość trwały, bym powiedziała, się do mnie utrzymał, nawet jak umyłam ten nadgarstek, gdzieś tam był i mnie troszkę denerwował, dlatego mówię, nie jest to zapach dla mnie, no ale e, no myślę, że warto wspomnienia, dlatego chciałam zrobić tą recenzję. Ja mam jeszcze nowy zapach, który gdzieś mi umknął, on chyba był lansowany w zeszłym roku. E, to jest Daisy Marc Jacob Ever So Fresh. I słuchajcie, bardzo mi się podoba, ale ja sobie wąchałam tak na luzie i stwierdziłam, że była dobra promocja, to sobie kupię. I zrobię dla Was specjalną, e, specjalny unboxing, e, czyli coś, e, takiego innego, także koniecznie, e, bądźcie na bieżąco z moimi filmami. Dziękuję wszystkim za przepiękne tutaj komentarze, e, za bycie ze mną i oczywiście dajcie lajka, a, i kto jeszcze nie subskrybujcie, to nie bójcie się, po prostu wciśnijcie tę subskrypcję i zapraszam do następnego odcinka.